Mi się udało.
Spróbujesz znowu.
I jeszcze raz, i jeszcze, i jeszcze.
Nie sądzę, żebyś musiał aż tyle razy próbować.
Nie, więc może jutro pojeżdżę na rowerze z kolegami. Dziękuję, mamo.
R M F F M. Najlepsza muzyka. A gdybyś znów musiał się przeprowadzić? Przestrzeń za tobą. Wszystko przed tobą. Nowa Fabia Kombi.
Merkur. Najboljši v akciji.